Witajcie Mikołaje. siedemnasta trzydzieści Lubin. Dzisiaj Zagłębie Lubin, Widzew Łódź. Ostatni mecz piłkarskiej jesieni na naszym boisku na Marii Skłodowskiej Curie dziewięćdziesiąt osiem z łódzkim Widzewem. Mamy rachunki do wyrównania z łodzianami za letnią porażkę w Łodzi po strzale Życia Szechu, za porażkę w Pucharze Polski po fatalnym błędzie Gikiewicza i chcemy być nadal na wiosnę twierdzą Lubin. Gramy z Widzewem, gramy o piękną, spokojną, zimową porę, żebyśmy przygotowywali się w spokoju do piłkarskiej wiosny dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dwa dni temu Barbórka, na trybunach na pewno będziemy świętować z górnikami, z kibicami, z miedziową społecznością Zagłębia Miedziowego i będziemy walczyć, mam nadzieję, my na trybunach, wy piłkarze na boisku. Zróbcie dla nas miłe święta, zróbcie wszystko to, żebyśmy mieli te dwadzieścia pięć punktów przed meczem zaległym z Rakowem, ale dzisiaj najważniejszy jest mecz z Widzewem. Gramy bez Hładuna, gramy bez Damiana Dąbrowskiego, ale myślę, że z tym składem mamy duże szanse. Widzew podbudowany zwycięstwami w Gliwicach i w Szczecinie w Pucharze Polski nie odda łatwo pola, ale to my tworzymy od lipca tego roku twierdzę Lubin. Do siedemnastej trzydzieści. Tylko Wielkie Zagłębie.